Bukiety ślubne, trendy dwa tysiące jedenaście. Marta Mikołajczak, Mądrzak. Bukiet ślubny jest nieodzownym elementem stroju każdej panny młodej. Panie często pytają, jaki bukiet pasuje do ich sylwetki czy sukni. Na ten temat powstało sporo artykułów, dlatego tym razem chciałabym napisać o trendach mody florystycznej w nadchodzącym roku. W dwa tysiące jedenastym roku podstawą jest kolor, a zatem intensywne barwy fioletu i niebieskiego, amarantowy róż, żywe tonacje zieleni, czerwieni i pomarańczy, to najlepszy wybór w tym sezonie. Kolory te oczywiście można mieszać, właściwie jest to wskazane, ostry róż z czerwonym i żółtym, soczysta zieleń z fioletami i błękitem, pięknie będą się komponować na tle każdej sukni ślubnej. Dlatego po pierwsze polecam postawić na kolor. Kolejny etap to kształt. Coraz częściej rezygnujemy z ciężkich kompozycji układanych w mikrofonie florystycznym, na rzecz lekkich bukietów układanych w ręce. Wiązanki z mieszanych kwiatów pozwalają stworzyć piękny, barwny bukiet. Warto dodać, że takie kompozycje pasują do każdej sylwetki i sukni. Kwiaty można wybrać dowolne, róże, margaretki, eustomy, frezje, goździki, gerbery, wybór mamy bardzo duży. Pamiętajmy o dodaniu ulubionych kwiatów panny młodej. Według przesądów, ulubiony kwiat w bukiecie ślubnym oznacza szczęśliwe życie małżeńskie. Na zakończenie warto przypomnieć o klasycznej bieli i kolorze ekri. Jeśli panna młoda woli skromniejsze połączenie barw, należy to uszanować. Eleganckie róże w kremowej barwie lub białe storczyki pięknie podkreślą naturalny styl panny młodej. W tym sezonie proponujemy nie łączyć ich z innymi kwiatami. Prosta wiązanka z jednego rodzaju kwiatów to klasyczna elegancja. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.